Cześć! Zacznę od pytania. Czy dzieci zaginione są dziećmi zaginionymi? Głupie pytanie. No ale od czegoś trzeba zacząć. Słuchajcie, już minęło sześć lat, jak pomagam szukać ludzi zaginionych. I dzieci, i dorosłych, wieki różne. No i jeden uciekł, jeden chory, jeden coś, jeden coś. Do czego zmierzam o dzieciach? To pierwsze pytanie było. Więc teraz zobaczcie. Kiedyś w jednym ze swoich filmów, a to już chyba ze dwa lata temu, mówiłem, że pomogłem znaleźć porwane dziecko w Anglii. Ja siedzę sobie tutaj w Gdańsku, a pomogłem tam odbić dziecko porwane. No ale tak to jest. Nie mam co robić. Kocham dzieci, szanuję ludzi chorych i wszelkich zaginionych i dlatego pomagam szukać. A teraz wkleję link pod tym filmem i zobaczcie, dlaczego giną dzieci. Nie wszystkie, ale wielu. W Stanach Zjednoczonych F B I odbiło sto sześćdziesiąt osiem dzieci z rąk pedofilów i alfonsów i jeszcze innych skór i, i niedobrych ludzi. I to przeczytajcie. Dzieci były porwane i były niewolnikami seksualnymi jakichś właśnie takich, jak wspominałem. Alfonsów, pedofilów i innych. Przeczytajcie ten, ten artykuł, który wkleję i będziecie wiedzieli. I tak jak mówię, ja nie mam co robić. Siedzę na łóżku, priorytetem jest dla mnie poszukiwanie ludzi zaginionych. A oprócz tego nakręcam różne filmy, o których już i tak wiecie. To samoobrona, to motoryzacja, to pierwsza pomoc przedmedyczna. Inne, inne i jeszcze wiele, wiele innych. Przeczytajcie ten artykuł pod spodem. Cześć!